Jezusowa Kardiologia i portal niedziela kropka p l prezentują podcast Umajony. Zaprasza ksiądz Tomasz Podlewski. Odcinek czternasty.
Niezależnie od tego, którą masz teraz godzinę i kiedy dokładnie słuchasz tego odcinka, to te dzisiejsze rozważania, tak jak zresztą przez cały maj, zaczęliśmy na samym początku dnia. I tak sobie myślę o tych początkach w kontekście Matki Bożej. Zobacz, ile ważnych dla nas rzeczy zaczęło się właśnie przy niej. Początek Nowego Testamentu przy Maryi. Początek ziemskiego życia Jezusa przy Maryi. Właściwie to początek nowej ery zaczyna się właśnie przy niej. Przed oczami, mimo że Wielki Post się już dawno skończył, mam teraz także drogę krzyżową. Zobacz, że właściwie początek tego marszu Jezusa na Golgotę zaczyna się dopiero w stacji czwartej. Bo pierwsza to jest jego skazanie, druga to wzięcie krzyża, a trzecia to upadek. I właściwie Jezus zaczyna drogę dopiero w stacji czwartej, czyli przy Maryi. I często myślę sobie o tym w ten właśnie sposób, kochani, że Jezus rozpoczyna iść fizycznie na Golgotę właśnie po spotkaniu z nią. Zaraz po upadku rozpoczyna drogę przy swojej matce i tak jakby to spotkanie daje mu siłę, żeby przejść przez wszystkie kolejne stacje. I powiem ci szczerze, trafia to do mnie, że to, co ważne, warto zaczynać przy niej. Tak jak ziemskie życie Jezusa, jak Jego krzyżową drogę, jak Nowy Testament, czy nawet Nową Erę, to wszystko zaczyna się przy Matce Bożej. Myślę sobie, jest w tym duża mądrość, żeby każdą drogę, czy ona jest mała, czy duża, czy mniej ważna, czy bardziej, rozpoczynać przy niej, jak, jak każdy dzień, może nawet ten dzisiejszy. Oddać jej swoją drogę już na starcie, to znaczy i osiągnąć cel, i mieć towarzysza w trakcie tej drogi. I wiele takich życiowych dróg ludzie zaczynają przy Maryi. Zobacz, papież Franciszek każdą swoją pielgrzymkę zaczyna przed jej obrazem w Rzymie. Pamiętam też, jak ważne było, i wiem, że jest do dzisiaj to, że w sanktuarium, gdzie byłem wikariuszem zaraz po święceniach, każda para nowożeńców od razu na początku swojej wspólnej drogi po mszy świętej, jeszcze przed wyjściem do ludzi z kościoła, szła do bocznej kaplicy z cudownym obrazem Matki Bożej, powierzając jej swoją drogę. Patrz, jak wielu rodziców już na początku życia, jeszcze przed urodzeniem, oddaje swoje dziecko Matce Bożej. To są bardzo ważne sprawy.
Z nią wyruszać w dzień, z nią rozpoczynać pracę, powiedzieć jej w sercu szczerze, spontanicznie parę słów na początku jakichś nowych zadań czy sprawy, która niespodziewanie zaczyna się w ciągu dnia, to od razu sprowadzić dużo błogosławieństwa i dobra w te osoby i sprawy. I myślę sobie jeszcze, kochani, o tej drodze krzyżowej Jezusa, że już na samym jej początku Maryja dobrze wiedziała, jak ta droga się skończy, że będzie straszna, że będzie trudna i pewnie jej matczyne serce życzyłoby własnemu synowi, aby tą drogą iść nie musiał. Ale ona, zamiast zmieniać mu tę drogę, po prostu mu w niej towarzyszy. To ten motyw, o którym mówiliśmy też już w jednym z poprzednich odcinków, o tym osładzaniu losu, którego nie mogę zmienić, czym podzieliła się ze mną jedna z niewierzących osób, o której wspominałem parę dni temu. Ja pewnie nieraz chętnie pozmieniałbym ludziom drogi. Jeszcze pół biedy, gdybym to robił z miłości do nich. No ale w ludzkiej słabości pewnie nieraz mam ochotę zmieniać, jak Piotr Jezusowi, drogę dla własnej korzyści. Maryja mnie z tego leczy. Jej postawa mi pokazuje, że są takie ścieżki w życiach innych ludzi, na których, tak jak ona Jezusowi, trzeba i wystarczy po prostu wiernie i z miłością towarzyszyć. Na samym końcu tych naszych dzisiejszych rozważań na temat początków dróg myślę sobie także o scenie zwiastowania i o drodze, jaką Maryja przeszła. Zobacz, przecież o tym, że będzie matką Jezusa, powiedział jej anioł. Ona w to weszła, mimo że pewnie sama sobie tego nie wymyśliła. Dowiedziała się o tym od anioła. Ten początek pokazuje mi, że w moim życiu jest miejsce na sytuacje, które mnie dotyczą, ale o których dowiem się od kogoś, które może niekoniecznie sam zaplanowałem. I w takich początkach też najlepszym oparciem i zrozumieniem jest Maryja. Pomyśl więc może sobie dzisiaj, jakie drogi przed tobą. Może coś musisz zacząć, może w coś wejść, a może właśnie jesteś teraz w początkowej fazie jakiegoś procesu, pracy, jakiejś relacji, a może po prostu na początku dnia. Jakikolwiek to jest start, to bądź pewna, bądź pewien, że wszystkie starty nadają się do tego, żeby z Maryją je przeżywać. Nagrodą jest jej towarzystwo przez całą drogę i osiągnięcie celu zgodnego z wolą Boga. Może nie zawsze takiego, jakiego sam bym oczekiwał, ale na pewno takiego, który dla mnie i dla innych ostatecznie okaże się po prostu najlepszy.